Siema, z strony Milo, witam was w kolejnym odcinku, a w tym odcinku długo wyczekiwany przez was odcinek, czyli kolekcja bluz. I dzisiaj wam pokażę wszystkie bluzy, które są w mojej szafie. Wezmę was. Tutaj oświetlenie. Pyk, pyk. Mam nadzieję, że wszystko jest super i że ten odcinek wyjdzie też świetnie. Ach, dobra, więc biorę bluzy. Przykro mi się na to patrzy, ponieważ dzisiaj sobie robiłem porządki w szafie i te bluzy układałem około 2 godziny, a teraz właśnie robię to. Więc zaraz wam o nich wszystkich opowiem. Pa, pa, pa. Zacznijmy od bluzy, którą mam najdłużej, czyli tą kamuflaż. Ja mam już około 2 lata. Prezentuje się tak. O. Ona kosztowała około 2 stówki. W tym odcinku właśnie tak pokażę moje bluzy i trochę o nich opowiem, więc jeśli cię to nie interesuje, to po prostu wyjdź. Ale nie musisz pisać żadnego negatywnego komentarza, po prostu wyjdź, jeśli cię to nie interesuje. Druga najstarsza bluza to jest ta dickies. Ja mam też około 2 lata i też około 2 stówy. Nie wiem w sumie nawet, co ja mam tutaj gadać. Zrobię tak, że będę zaczynał od najtańszych i przejdę do najwyższej ceny. Więc teraz, to były dwie chyba najtańsze stąd. Bluza Jordan, a nie chce mi się jej, Boże, współczuję sobie układać tego później. Jordan, ona 250 jakoś. Kolejna bluza Nike, czy nie wiem, czy to jest bluza, w sensie jest bluza. Taka z długim rękawem, fajna. Ją też mam około 2 lata i ona 250, tak samo. I teraz wam pokażę ostatnią taką, najtańszą w sumie, bluzę trasher.
Gucci, Louis, Trasher, Vans, wow! Gucci, Louis, Trasher, Vans, Supreme!
Tak wygląda. Tutaj ma żółwie ninja na deskorolkach, więc to jest moja jedna z ulubionych bluz z szafy. I bardzo ją lubię. Ale perfum. To jest w sumie, ja nawet nie wiem, jaka to jest marka. I ona jest cała w sierści świnkach, bo brałem świnki i jest cała w sierści. Więc to koniec takich dość tanich bluz, a teraz przechodzimy do Marce, weź! Bluza, którą mam od niedawna z takim tutaj golfem, też bardzo przyjemna, też ją bardzo lubię. Ona kosztowała 230 zł. Widzisz mnie? Raczej widzisz. Zastanawiam się nad sensem tego odcinka, tak szczerze wam powiem. Dobra, dobra. Przechodzimy do moich ulubionych bluz. Mam tutaj bluzę Palace. Ona kosztuje 1200 zł, coś takiego, ale mogę się mylić. Taka bluza ładna. Nie chodzę w niej często, bo po prostu boję się, że ją ubrudzę, bo jest bielutka i no szkoda mi jej, po prostu mi jest jej szkoda. Więc ją położę delikatnie. Ty! Co to mi lata? Ale gigant! Co jest? Widzicie to? O, to jest wielkie! Ale gigant! Puh, wy tego nie widzicie na kamerze. Ale to jest gigantyczne. Zaraz laczka przyjdę. Dobra, czekajcie, muszę go zabić. To jest takie wielkie, że ja tego nie zabiję. Co to jest? To jest jakiś komar z ośmioma nogami i mutant. To się kameruje? Dobra, kameruje się. Akcja. Siedzi tam skurczybyk. O.
Ty, gdzie on jest? Ty, gdzie on jest? Co jest? Ty, gdzie on jest? Nie ma go tutaj nigdzie. Nie wiem, gdzie on jest, bo go zabiłem i on nagle zniknął. Chyba że tam gdzieś wpadł. Ale serio, to na kamerze on nie wyglądał groźnie, w sensie duży, ale on był taki gdzieś. Taki, jakby miał łapy jak rozstawił, to był taki. Przysięgam wam. Dobra, niech sobie śpi. Lecimy z kolejnymi bluzami, aż się spociłem. Kurde, jak to się nawet jeszcze nie chce postawić ten dobry statyw, to co ja sobie wyobrażam? No, bez jaj. Dobra. Kolejna bluza do przedstawienia to jest Rip and Dip. Też w mojej szafie. I mam ją od niedawna, jest mega fajna, takie w pioruny, w ogóle dzisiaj była taka wielka burza, więc idealnie. Taka ładna, bardzo mi się też podoba. I ona kosztuje 300 zł. Chyba. Kosztuje 350 zł. Dobra. Co ja robię ze swoim życiem? Przedostatnia bluza, też bluza Palace i mam ją od 2 lat już. Zobaczcie tutaj sobie. Meteczki oczywiście, żeby nie było. Tutaj proszę bardzo. Mogę wam jeszcze więcej pokazać. O, czekajcie, czekajcie, o! Po co to robię? Dobra, bez sensu. Pamiętam, jak kiedyś miałem bluzę Supreme i wstawiłem z nią fotkę na Instagrama, to każdy pisze: ła, podróba, podróba, podróba i tak dalej. Nigdy w życiu nie miałem żadnej podróby, bo nie chcę wspierać tak naprawdę złodziejstwa, bo... I tak mówię też do was. Nie kupujcie żadnych podrób, jeśli was po prostu na przykład nie stać i chcecie po prostu sobie kupić podróbę, to lepiej kupić sobie jakąś zwykłą bluzę. Jak kupujecie podróby, to wspieracie osoby, które po prostu kradną czyjś pomysł i po prostu przelepiają na jakieś chińskie... Nawet nie będę mówił co, no po prostu nie kupujcie, nie wspierajcie podróbek. Projektant na przykład, załóżmy podróbka Supreme. Projektant Supreme stara się, wymyśla pomysł, godziny, się męczy i tak dalej, żeby wymyślić to, żeby wyprodukować, a ktoś po prostu szybko kopiuje podróbę i tyle. I ludzie to biorą, po prostu jest tania. Ale ma znaczek Supreme. Więc nie kupujcie, po prostu warto kupić jakąś zwykłą bluzę wtedy. Ta bluza i ostatnia moja bluza to jest ta, też Palace, ona się świeci w ciemności. O, tutaj, teraz raczej nie będzie się świeciła, ale tak, ona się ogólnie świeci w ciemności i wygląda tak. Tutaj ma też takie, to co tutaj idzie, to też jest świecące i bluza Misbehave to jest chyba mój najdroższy sweter i ogólnie taka bluza z całej mojej szafy, bo ten sweter kosztuje 1400 zł. To jest też moja ulubiony sweter. Jest mega przyjemny i mega ładny. Jak widzicie, tutaj projektant zrobił taką twarz. Tu jest twarz białej kobiety, chyba. A tu jest twarz czarnoskórego mężczyzny. Chyba tak, albo to jest chłopak, nie wiem, ale bardzo mi się podoba. W ogóle nie wiem, ile ten odcinek będzie miał wyświetleń, bo w sumie tutaj nie ma nic na nim ciekawego. Tak bardziej chciałem wam po prostu pokazać wszystkie moje bluzy, bo bardzo dużo osób prosiło mnie o ten odcinek i też taki zrobiłem. Tak w ogóle to na 2000 łapek w górę robię sparring z moim tatą, więc po prostu będę się bił z moim tatą i tam może polecieć niezły knockout od mojego taty. To może być mój ostatni film, więc 2000 łapek w górę i robię sparring z tatą.
Choć tego nie chcę, serio. A teraz na koniec jeszcze sobie przeliczę, ile mam ogólnie tych bluz. Ogólnie to każda osoba, która skomentuje serduszkiem ten film, to dostanie taką jedną bluzę ode mnie. No fake, wszystko legit. Serio, przysięgam wam, wszystko legit. Więc wystarczy skomentować i dostaniecie ode mnie cały stack tych bluz. Serio. Dobra, teraz szybko przeliczę sobie, ile ich mam ogólnie. Raz, dwa, trzy, cztery.
Maszerują oficery.
Więc ogólnie 13 bluz mam. Fajnie. Chciałem powiedzieć, że nie wiem, co teraz będę robić i się pewnie nudzić, ale zapomniałem. To wszystko teraz trzeba poskładać, żeby było perfekcyjnie, więc uwaga, zróbmy teraz tak. Może mi się uda? I pięknie. Dużo osób pyta, gdzie można znaleźć takie bluzy. Bardzo dużo osób pyta się mnie, gdzie właśnie można znaleźć takie bluzy, gdzie kupić. Te Palace to na stronie Palasa lub na jakichś grupkach po prostu. A te inne, czyli na przykład dickies i tak dalej, to po prostu albo na Zalando, albo na Supersklepie. A teraz zrobię szybko taką miniaturkę, czyli... Więc to był taki szybki odcinek, mam nadzieję, że wam się spodobało. Jeśli chcecie więcej takich odcinków, dajcie łapeczkę w górę i subskrypcję. Wpadajcie też na mojego Instagrama milomazur2006. I co? To był taki szybki odcinek. Wiem, że dużo osób to nie interesuje. Dobra. I pamiętajcie, 2000 łapek w górę to się równa sparring z moim tatą bokserski. Więc co? Dzięki za oglądanie i cześć!
Воно собі шоколадку купила, гадіна. З'їла сама шоколадку. А я що робить? А що, мені дивиться, як вона їсть шоколад, я теж може хочу шоколад, блін. Задумала, блін, мені дуже шоколад. Мені дуже шоколад. Я дуже хочу шоколад.